Siemanko, z tej strony Filip i dzisiaj gramy w Brawl Stars. Sorry, miałem wrzucić dwa filmy, wrzucę chyba jeden, bo coś... Nie, dlaczego? Coś mi nie pykło. No okej, gramy w Brawl Stars. O kurde, ale lagi, nie? Jak mi będzie tak gościu ladzić, to my trochę nie pogramy. O, dobra, a ja ją załatwię. Na dwa hity, dobrze. Trzy cuby, trzy pary cuby leżą tego, no to sobie zgarnę, czemu nie? To też sobie zgarnę na dwa hity. O, to też sobie zgarnę. W sumie to się samo rozwali. Jak się rozwali, to przyjdę. Zanim to się rozwali, to sobie to zniszczę. O, tu będą kolejne cuby, Jezus. A ile to jest cubów już? Pa. 3, 2, 1 i mam kolejnego cuba za free. Teraz idziemy szybko tam. Jeszcze zdążę, jeszcze zdążę, nie mówię, że nie. To jest tylko 3 kratki do góry. Dobra, 3, 2, 1, start. Idziemy. Idziemy po tego cuba. Dobra, uciekamy. 7 cube. O, soczek. Idę po sok. Dobra, lecimy na niego, ty. Ja na dwa hity zdejmę. Raz, dwa, dwa. <laughs> O, genialne, jak na dwa hity. Ej, tego cuba to ja niech odpuszczę. Dobra, tu jest też sok, więc spoko. Zgarnę sobie go. Nice. Czy tu gdzieś ktoś sobie nie kampi przypadkiem? No właśnie. O, jest Nita na soczku. No to nieźle. Już ma po soczku, a ja mam 9 cubów. Otoczyłem ją. <laughs> Ty, czekaj. Ej, ona mnie zaraz zniszczy, ty. A ja mam na dwa hity, gościu. Dawaj, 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 dawaj. O kurde, o kurde. Już prawie zniszczyła, nie? A ja chciałem się trochę z nią pobawić. O, dobra, nagrywa się, bo wcześniej mi nie nagrywało. Okej. I będą dwie skrzynki tego. Ja mam jeszcze tych podwajaczy. 664. Dobra, otwieramy szybko. Nic nie dropło, niestety. Nie wiem już, jak to otwierać w sumie. Gramy solo. Przypominam, żebyście subskrybowali. Dla mnie to ważne jest bardzo. Oczywiście najlepiej z dzwoneczkiem, żebyście mieli wszystko powiadomienia, żebyście byli ze mną na bieżąco. A załatwiamy ją na 3 hity. Już 4. Dobra, zniszczona. Nice. MZ zniszczyłem jako pierwszy, kogoś rozwaliłem. Nice. Pyk, pyk, pyk. 9 osób. Dobra, już 8. O, Piperka, fajnie. Może sobie ją O! O nie, o nie.
Ej, gdzie ona jest? Ty, pan, gdzie ona? Ty, ona zniknęła. Ona uciekła. Sprawdzamy te krzaki. Nie, nie ma jej. Dobra, idziemy po tego cuba. Bum. No raz. No raz. O, kolejny sok. To mi się podoba. Trzy soki koło siebie leżą. Jelo. Pyk, pyk, pyk. Na dwa razy zdjęty. No i co? Okej, szukamy teraz soczka. Ci. O, jest tam. MZ ma. O nie. MZ na blisko, tylko przez ścianę mogę. Dobra, najlepiej ją tak załatwić. O. I teraz na dwa hity. Teraz dwa, trzy, cztery. Przyciągamy. Ginie. Dobra, winek kolejny. To mi się podoba, jak same winy robimy to. To jest git. I kolejna skrzynka. Prawie. Nie będzie, kolejna. O, oczywiście zapraszam do mojego klubu Polscy Marines. Mam 9600 prawie. Dobra. Wiecie co? Wbijmy te 9600 i otwórzmy skrzynkę. Nie wiem, czy to coś da, ale nigdy tak nie otwierałem raz, tak? Otwierałem nie raz, ale ciekawe, czy to coś, czy wtedy trafimy może jakąś kruka, czy coś, spajka, Leona, cośkolwiek. Dobra, dzięki za cuba i ciebie raz. O nie, dobra. Dobra, wiedziałem. Zginiemy, nie wiem. Nie, nie, nie. To nie miało tak się skończyć. Dobra, to się nagrywa. Bo mi teraz włączyło nagrywanie i to był taki minus. Muszę cały czas teraz obserwować to. Dobra, teraz muszę mieć trzecie miejsce. No tak. Dobra, to się nagrywa cały czas. Muszę teraz kontrolować, bo teraz mi się w 50 30 sekundzie włączyło. Nie wiem dlaczego. Bo miejsca nie miałam. Aha. Dobra. O kurde. O, pyk. Jak ona mnie trafia? Jakim panem? Dobra, dzięki za cuby. Okej. Siekam stąd. Dobra. Idę sobie tu. O, dziękuję bardzo. Ty. On mi sam zniszczyła. Dawaj. Bum. <laughs> Dzięki. <laughs> Może mnie też trochę. Uwagi. Dawaj, please. To będzie genialne. Pa. Pyk, on zabiera 1500.
O, pyk. I bum. Dzięki. Przydatne się zrobi. O kurde, Tara. Tara na soczku była. Była się żyła. Dobra, nie ma już soczka? Nie ma. Dobra. Pyk i pyk. Bibi. Bibi, Bibi. O nie. O nie. O nie. O nie. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Łyse pole. Dobra, raz, dwa. Dobra, zginął. Nice. Nie przez ścianę może być. Ciekawe. Aj, trzecie miejsce. To w sumie tak mieliśmy to zrobić. Plus 6. What? 1. To jest jakaś beka po prostu. Dobra, nagrywa się na razie. Okej, już teraz to zbieramy. O, Pam. Dawaj, Pam. Dawaj, dawaj, Pam. No, bum. Siema, Pam. Dobra. Jakby prawie całą skrzynię. O, to jest w sumie napoczęła, więc spoko. Idziemy po skrzynię, gościu. O, dziękuję bardzo. Ej, oddawaj mi tego cuba i uciekamy stąd. Ej, ała, ała, ała. Chcesz mnie wyjaśnić, typie. Bum, bum i bum. Na dwa hity. Dobra, teraz już jest po tobie. Na hita cię zejdę. Na hita cię wejdę. Dobra, elo, z tobą. Dobra, i chcę ją załatwić, bo będzie. O nie, o nie, nie wejdzie na hita. Na trzy. Bum. Jest. Pięć osób. Mogę już w sumie zginąć, ale nie. Spróbujemy jak najszybsze. O nie, Bibi. O nie, Pam. To jest sześcioma cubami. Elo. A! Bibi mnie zabiła. Razem z Pam. Ono ma 10, 11 ma. Okej, mamy tak to. Nawet tu się udało, więc spoko. Będzie 20 i 40, no. Okej, i teraz spróbuję wszystko otworzyć. Ty. Coś będzie. Ja no, myślę, że do Pam było, potem okej. Do Bibi i nic chyba. No. Nie, czemu? <laughs> Prawda, ej, nagrywa się, nagrywa się, dobra. Muszę kontrolować to normalnie. Dobra, dobra, najeżdżamy, najeżdżamy, najeżdżamy. Dobra, ej, odejdź. Odejdź, gościu, bo mnie typie, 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 na hita cię mam. Dobra. Nice. To sobie zbiorę na 4 hity. Co prawda. Teraz na 3 chyba będę zbierał. No, bo mam 3 cuby.
Raz, dwa, trzy. Nie, coś na cztery. Okej. Dobra. Ej, on zginie, on zginie, on zginie, nie będzie mógł. <laughs> Ja go to Bibi go zabije, ten Bibi go. A, Bibi go rozwali. A ja idę od drugiej strony, gościu, nie ma szans. Musi zginąć. Dawaj, Bibi. Bibi, Bibi, Bibi. O nie, Bibi. Ratuję cię, Bibi. Elo. Dobra. Ej, Bibi. Pomagam. Ona chce mnie załatwić, ty. Bo jeszcze jej się to uda, nie? O nie, tu nie. Tu muszę iść. Okej, ona nie ogarnia troszeczkę. Ja mogę sobie przejść. O, kurde. Kurde. A, to jest genialne. Co ja robię? O, kurde. O kurczaczki. O kurczaczki, małe doczki. Dobra, lecimy. Dobra, dojadę. Tu dojadę, nie? Normalnie. Ona mnie spowolni. Dobra, trafiła mnie, kurde. Dobra, speed. Skończył mi się. Serio? Specjalnie to zrobiłem na bank. Dobra. Au, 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 au. Ała. Dobra, dynamike, dynamike. Na hita zeszła. Dobra, ona już musi się podać. Bum. Nie trafiła, nie trafiła, tak. O, dwa hity. O kurde, na soczku, na soczku, na soczku. Zginę. Ty, zginę. Bum, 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 bum. Przyciągam.